Zabiłem! Siema, z tej strony Krzysimir, no a dzisiaj widzę, to jest jeden z najmocniejszych odcinków na tym kanale, więc oglądajcie go koniecznie do końca. No i co? Wydałem sto bilionów na najlepszy set na serwerze, a dzisiaj wam mogę zrobić giveaway na pięćdziesiąt bilionów. Wystarczy, że dacie suba, dzwonek, łapę w górę i w dwadzieścia cztery godziny wbijecie dwa tysiące lajków. No i co? Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, widzę, jeszcze taki do mnie ziomek napisał, że da mi lucky bloki, dwa, więc zarąbiście i zobaczymy, widzę, co z nich wypadnie. Widzę dwa lucky bloki, więc zaraz je po prostu otworzymy. Dobra, widzowie, więc po prostu otwórzmy te lucky bloki, jak poleci syf, no to nie będzie mi miło, ale mam nadzieję, że coś ciekawego. Jest! Mamy cztery wehikuły! Po ostatnim odcinku otworzyliśmy, widzowie, aż osiemnaście lucky bloków i poleciały nam tylko trzy, więc chyba tutaj yy, majster chce odpokutować. Jeszcze jeden. No dobra, niech już będzie, poleciały nam wehikuły, no już walić to, nie? Więc zarąbiście. Mamy stręża. Smocze odłamki, weźmy tylko te... Dobra, widzę, odłóżmy te wehikuły na razie tutaj. Otworzymy jeszcze dwa odłamki, no więc zarąbiście, widzę, w ogóle, nie wiem, ziomek nam daje dwa lucky bloki, dropi nam wehikuł. Pewnie teraz trochę żałuje, myślał, że może jakiś syf poleci. Dobra, widzę, więc mamy tutaj, będziemy dzisiaj zrobić, widzę, full set czterdzieści dziewięć, czyli najlepszy set na serwerze. Zobaczymy, widzę, jak on działa. Zobaczymy, czy możemy to kupić, nie. Tyle możemy kupić aż, więc zarąbiście. Widzę, bierzemy sobie tutaj naszego całego secika, no i widzę, go tutaj robimy na diamentowym. Widzę, jest jego diamentowym, no i zobaczymy, widzę, ile to nas będzie kosztowało, bo myślę, że on, no nie mało, na pewno nie mało. No tak, no to to już, widzowie, nas kosztowało, to te dwa ulepszenia nas kosztowały, widzę tutaj siedemnaście bilionów, więc no jest trochę lipa, tutaj już jesteśmy trzydzieści bilionów na minus, no i widzę teraz minus siedemnaście bilionów, ko-, minus kolejne siedemnaście, minus kolejne siedemnaście i minus kolejne siedemnaście bilionów. I zobaczymy, widzę, ile mamy pieniędzy, nie? Bo to jest już naprawdę smutne. Naprawdę, widzę, zobaczmy. Mamy tylko sto pięć bilionów, a mieliśmy, widzę, ile pieniążków? Mieliśmy, widzę, dwieście piętnaście, więc sto bilionów wydaliśmy, no, na najlepszy set na serwerze. Mam nadzieję, że tutaj, y, będzie nam, widzę... Więc teraz kupujemy sztabki netherite'u. No i widzę, tutaj sobie lecimy tutaj ulepszyć tutaj netherite icon, pyk, pyk, pyk. No i dobra, widzę, mamy najlepszy set. No to jest, widzę, protection dziewięćdziesiąt sześć, więc już mało brakuje nam do tej setki. Lecimy sobie tutaj na H cztery i ule-, idziemy na warpa. Widzę, jak widzę, na start mamy fokus. Widzę, więc jak mówiłem, polecimy sobie teraz na miodek. Zobaczymy, widzę, czy tutaj ludziki będą nam coś zadawali. I ej, jest tu, widzę, kupa trupa, zobaczymy, czy chce on z nami łamwiałem bez bań.
Widzę, może będzie ktoś chciał z nami one v one bez bań, co jest bardzo fajną sprawą. Tutaj będą hity jak kiedyś. Chce ktoś, zobaczymy, widzę, czy chce ktoś one v one bez bań. O, jest tu, nie, ziomek. Dobra, chodź. Jest, widzę tutaj. Widzę, bijemy się! Widzę, dostaliśmy plecy elegancko, więc no bardzo słabo, ale widzę, jak widzicie sobie na chillku wyrabiamy, co jest, widzę, zarąbiste. Ja widzę, jest tutaj jakiś kupa trupa. No i zobaczymy, widzę, czy tutaj bez bań odda one v one. Widzę, on jest jakiś odważny, bo on chce bez klat iść, nie? Więc trochę mocny jest. Dobra, widzę, on idzie z nami normalnie one v one, więc elegancko, pyk. Wypiję jeszcze sobie stręża, żeby mieć więcej miejsca w eku. No i widzę, zobaczymy, czy set nam coś... Dobra, widzę, idziemy z nim one v one bez klat, więc to będzie mocne. No i dobra, widzę, lecimy z nim. Zobaczymy, widzę, czy tutaj odda. Widzę, my tutaj prawie zginęliśmy, więc bardzo słabo. Dobra, widzę, od razu z nim idziemy tutaj tego one v one'a. Widzę, czy zabijemy tego gagatka? Widzę, mamy jakiegoś ziomka, zobaczymy, czy chce pójść z nami one. Dobra, widzę, po prostu się bijemy, zobaczymy, czy uda nam się kogoś tutaj zabić. Ziomek był w kobłębie przez chwilę, ale niestety się nie udało. E, widzę, zapytamy go, czy chce tutaj one v one bez bań. Widzę, chce z nami one v one bez bań. Zabiłem! Miecz Anubisa! Ja pierbambie! Co jest grane? Jaki set? A widzę, gdyby nie ta fajerwerka pierdzielona, to byśmy go nie zabili. Ja pierbambie! No ja widzę, to co się właśnie stało, nie wiem, naprawdę, miecz Anubisa. Ja pierdzielę, nie wiem, jak to się mogło stać. Widzowie, mamy miecz Anubisa. Dzięki temu setowi zabiliśmy tutaj, no, set Anubisa, znaczy miecz Anubisa, jeden z najlepszych na serwerze. Ja pierdzielę. Dobra, chowamy go od razu do Ender Chesta, aby go gdzieś tutaj nie zagubić. Weźmy tą jego gównianą elytrę. Ale to, co się dzisiaj stanęło, to już w ogóle jest, widzowie, no hit. Widzę, zobaczymy, czy ktoś tutaj jeszcze chce oddać jakiś ciekawy mieczyk. No ale tutaj chyba nie. Zaraz jeszcze raz zapytamy się o te one v one, bo jak widzicie, no ten set jest bardzo mocarny. Widzę, jest nim one v one. Zobaczymy, czy uda nam się go... Zabiłem! Jezu! Miecz Horusa widzę! Udało nam się zabić kolejny miecz! On mi X D napisał, szybko, szybko poszło, widzowie. Ten set oddaję. Wyciszamy go tutaj, Bambika. No i widzę, patrzcie, mamy, widzę, free miecz Horusa, jakieś tutaj itemy. No i widzę, widzicie, jak ten set, on mi praktycznie nic nie zadał, a ja mam tutaj około pięć cztery biliony kolejne, więc zarąbiście. Dobra, więc po prostu widzę, ja idę go wystawić, widzę tutaj na rynek. Widzę, zabijamy miecza Mona! Zobaczymy, czy uda nam się. Nie, niestety nam się nie udało, ale ten...
Prawie widzę kolejną osobę zabiliśmy, było bardzo bliziutko. Na pewno wiem, widzę, że na Netherite są ciekawe tutaj osoby do zabicia. Zabiłem miecz ptacha, gówno miał, ale zawsze widzę coś tutaj, jakiś ranking. No widzieliście, na parę hitów set, ale tutaj set nie ma znaczenia. Ale no jakby nas bił, to by nam no nic nie zadawał. Taki miecz ptacha, to myślę, że w ogóle by nam pół serca zadał. My widzę miecz seta! Prawie widzę, widzę, mamy jakiegoś waksterek! Prawie go zabiliśmy! Co jest? Widzę, jeszcze prawie w łeba wleciał. Widzę, ten zarazem on już ma znowu miecz Horusa. No się chyba odrobił po prostu. Czy... Albo po prostu miał, widzę, no za... Nie będziemy go już bili, bo i tak nie mamy za niego rankingu. Ten widzę zarazem ginie, to możemy mu pomóc w sumie. Zabijemy go! On miał Minotaura, nie widzę, tyle my mu zadaliśmy. Jest tu, widzę, jakiś wuwi. Kurde, było blisko z nim, szczerze powiem. No tutaj już totem dostał, było bliziutko. Widzę, zabijamy! No i zabrał nam killa ten zarazem walony na pyrę. Więc bardzo słabo tutaj się nam ukradł tak killa. Gdzie widzę, to teraz zobaczmy, widzę, czy tutaj nas ktoś będzie nam jakoś dużo zadawał. Co? Zgiń! Jezu, ale on byli, był słabiakiem. Już było, widzę, tak blisko. Mamy, widzę, złapałem tą klatę, ja nie wiem, jak ją złapałem. Ja przeleciałem, widzę, to jest najlepsza klata na serwerze, nie? Ja ją wywaliłem i ją jeszcze złapałem. Ja przeleciałem jak jakiś Superman i to złapałem, nie? Widzę, zabijemy miecz Horusa, aj, było bliziutko, tylko i tak mieliśmy syf w ekwipunku, więc pewnie byśmy nic nie złapali. Dobra, widzę, idziemy z nim tego one v one, tylko jest tutaj, no, publika, która będzie się chciała pewnie wkleić, więc widzę, zabijamy i się, w-, zabijamy, uciekamy i mamy free itemki. Musimy to zrobić szybciutko i wiecie, i się uda nam po prostu. Widzicie, no widziałem, ten, y, ten się w nas wkleił, debil, ale i tak mu się nie udało, więc w tym problem. Widzę, prawie go tutaj nawet zdropowaliśmy, ale no tutaj się wkleili znowu, ale widzicie, widzę, na chillu se wyrabiamy. Widzę, mamy go! Ja widziałem, że on, widzę, właśnie nie ma go na koksie, więc tak pomyślałem, że może zaczniemy go po prostu bić. No i widzę, to był dobry pomysł. O, ma Anubisa! A i widzę, się niestety nie udało, więc po prostu stąd odlećmy. Tutaj ciekawy jest. I po prostu szybko. Widzę, mamy go! Na hita, słuchaj, zejdzie teraz już. Pyk! Zabity! S! No i widzę, mamy tutaj pokornie i taki hesti, ale no zawsze ranking jest. Zabijemy go! Kurna, proszę, on miał taki, widzę, dobry miecz. Dobra, widzę, idziemy z nim bez klat, zobaczymy. Widzę, po prostu się z nim bijemy. Zabiłem! Jezu! Proszę! Mamy miecz Ozyrysa! Nie widzę, ten set to jest najlepsze, co może istnieć. Mamy kolejnego Ozyrysa, jakieś itemy. Nie, widzę, my już dzisiaj się za bardzo wzbogaciliśmy. Upgrade'owanie seta to teraz jest najlepsze, co może być. Ile my za jego dziewięćdziesiąt siedem rankingu? Kolejny Ozyrys widzę jakiś tutaj do kolekcji. No, naprawdę widzę. Y, te łamwiłanie i ten dobry set to jest na serio coś pięknego. O, czekajcie, pójdźmy na spawna, zobaczymy, widzę, po ile chodzą takie ciekawe mieczyki właśnie. Zobaczmy, widzę tutaj H jeden na Achu, co tutaj się dzieje. No a tu tutaj to sam chodzi po siedem bilionów i jeszcze mamy, widzę, tego Anubisa, więc myślę, że opłacało się, widzę, wydać te sto bilionów na tego seta, jak już no pierwszą godzinkę zaczął nam się aż tak bardzo zwracać. Więc na serio widzę, y, no, mam nadzieję, że tutaj jeszcze wylądujemy na top jeden. Siemano, widzę, postawiłem jeszcze zrobić dla was taki krótki montaż zabijania graczy, bo wiem, że bardzo lubicie to oglądać, więc po prostu no strzelcie to suba z dzwonem, łapę w górę tutaj za te klipy z zabijania graczy. Oczywiście w G T A pięć. No i co, widzowie, ja was zapraszam do oglądania tego montażu.
Blue, like him inside and outside. Blue his house with a blue
Leci, nie bij go.
Aha, dobra.
Zabiłem! Co jest?
little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen.
On mnie trafić nie może.
Zabiłem!
I'm
Zabiłem!
Mlekiem? Panem, ja
Die.